Dzisiaj robimy protezę z drukarką trzy D. To jest czujnik, który przykleja się do kończyny, żeby odczytywać sygnał związany z napinaniem wybranego mięśnia. Można go podpiąć do dowolnego mikrokontrolera i wykorzystać na przykład do sterowania silnikami. Ja wykorzystam popularną płytkę Arduino Uno. W międzyczasie zaprojektowałem mechanizm całej dłoni i wydrukowałem części na drukarce trzy D. Umiejętności programowania, modelowania trzy D czy te związane z elektroniką sprawiają, że ograniczają nas tylko czas i wyobraźnia. No i może jeszcze sprzęt, do którego mamy dostęp. Dlatego, myśląc o studiach, warto zorientować się, czy uczelnia, która nas interesuje, jest na czasie z trendami i udostępnia swoim studentom nowoczesne wyposażenie, tak jak Akademia Humanitas w Sosnowcu. Wracając do protezy, wykorzystuję serwomotory, które pociągają za żyłki, by te prostowały lub zginały wybrane palce. I gotowe. Jak myślisz, ile kosztował mój prototyp, a ile taka proteza, którą można kupić? Znasz kogoś, komu mogłaby się przydać? Napisz w komentarzu.